Cześć, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o najlepszych książkach dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przeczytałam trzydzieści książek, około. Było parę D N F-ów, czyli książek, do których nie chcę wracać, albo które czytało mi się tak źle, że przeczytałam, ale no, ledwo. Natomiast było też kilka książek, które chwyciły mnie za serce, urzekły, no i je uwielbiam i wiem, że będą moimi ulubieńcami przez lata. I o tych właśnie chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Jak zwykle podzieliłam książki na kategorie. Na końcu pokażę Wam też moją absolutnie ulubioną książkę tego roku, która wygrała wszystko. Mam chyba nawet takie dwie. Pierwsza książka to książka, która coś zmieniła w moim życiu. Jakoś praktycznie przełożyła się na sposób, w jaki postrzegam świat. I jest to Joyful Ingrid Lee. Ta książka była wspaniała. Była o projektowaniu radości w swojej przestrzeni i o projektowaniu radości w swoim życiu. I po pierwsze to jest bardzo ciekawy pomysł, żeby świadomie wprowadzać radość i projektować właśnie swoje życie tak, żeby wplatać w nie radość. Um, a po drugie, no ta książka faktycznie zmieniła moje życie o tyle, o ile zaczęłam nosić bardziej kolorowe ubrania, e, mój pokój jest dużo bardziej kolorowy, e, kupiłam sobie takie kule, e, w sensie okrągłe lampy, które do dzisiaj uwielbiam. E, I w ogóle całe tutaj, wszystko co się ze mną dzieje, to jest wina tej książki. E, wszystkie kolorowe kształty e, i, i wzory, i obrazy. To wszystko wina tej książki, e, więc naprawdę przełożyła się e, na moje życie i fajne jest to, że podczas jej czytania czułam się zainspirowana. Zainspirowana do tego, żeby właśnie zmienić swoje życie w bardzo lekki, taki zupełnie niegłęboki, niemetafizyczny y, sposób. Więc fajna jest lekkość tej książki, jej kolorowość, pstrokatość i, i radość właśnie. Kolejna książka to książka, którą przeczytałam w grudniu i to jest książka, która najbardziej mnie zaskoczyła. E, I to jest Sylwia Plath, e, Szklany klosz. Ta książka tak mi się podobała. Naprawdę. Ja od pierwszych stron wiedziałam, że to będą pięć, że to będzie pięć gwiazdek, bo ma ta książka w sobie coś urzekającego, a zaskoczyła mnie dlatego, że ja dużo słyszałam o tej książce, zanim po nią sięgnęłam i, um, i myślałam, że to będzie książka o samobójstwie, bo właśnie Sylwia Plath popełniła samobójstwo miesiąc po napisaniu tej książki. Tutaj są również pode-, podejmowane właśnie takie tematy. Główną bohaterką jest kobieta, która em, najpierw jest na stypendium w, w Nowym Jorku i super jej się wiedzie, a potem nawarstwiają się problemy natury psychicznej.
I, i ta kobieta z tym walczy, zmaga się z tym i tak dalej. Natomiast powiem Wam, że ta książka wcale nie była tak ciężka, jak myślałam, że będzie. I e, poza właśnie poruszaniem tych trudnych tematów, to znalazłam w niej bardzo silną postać kobiecą, e, ogromną szczerość i, e, i humor. I właśnie chyba tym humorem e, byłam najbardziej zadziwiona, bo Plath naprawdę w taki sposób napisała tę książkę, że ja naprawdę czasami e, śmiałam się sama do siebie. No a wiadomo, że to jest największy sukces pisza, pisarza, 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 e, kiedy e, czytelnik się zaśmieje. Kolejna książka to książka, którą połknęłam. E, przeczytałam ją w jeden wieczór, w dwa wieczory jakoś tak. E, jest to Kazuo Ishiguro, Klara i Słońce i o tym, o tej książce mam cały oddzielny filmik na moim kanale. E, w dwóch słowach mamy tutaj sztuczną inteligencję, e, roboty, e, które opiekują się dziećmi w domach. No i ta historia jest tak pięknie smutna, e, ale też właśnie e, tak pięknie wypełniona przyjaźnią. E, I jest tutaj wątek tajemnicy, ale taki bardzo dziwno, osobliwo niepokojący. E, natomiast mnie na tyle zaintrygował, że naprawdę nie mogłam się oderwać, bo byłam ciekawa, jak to wszystko się rozwiąże. Czy rozwiązało się idealnie? Nie wiem, ale było tak, wiecie, to było okej rozwiązanie, że nie byłam jakaś zawiedziona. Ale jakieś mam bardzo ciepłe um, uczucia względem tej książki, bo to była pierwsza książka Kazuo Ishiguro, on jest noblistą, którą przeczytałam e, i zdecydowanie będę chciała czytać więcej jego książek. Kolejna kategoria to najlepszy podręcznik akademicki. Ja studiuję psychologię, więc zawsze są to książki psychologiczne i w tym roku jest to Sapolsky, Dlaczego zebry nie mają wrzodów. I jest to książka o stresie. I słuchajcie, ja w życiu, no nie żartuję, w życiu nie czytałam tak śmiesznego akademickiego podręcznika. No ja naprawdę miejscami lałam się ze śmiechu. E, świetnie jest napisana, z takim humorem, e, no naprawdę miał mega lekkie pióro e, Sapolsky i ta książka jest też, wiecie, no typowo właśnie akademicka, czyli macie tam tonę badań naukowych, ale podanych w bardzo przystępnej e, formie. E, Ta książka jest cudowna, więc jeżeli tylko jesteście zainteresowani e, stresem, tylko to nie jest taka książka popularno-naukowa, gdzie e, dostaniecie na przykład odpowiedź na temat tego, jak się mniej stresować. Tam, wiecie, jest może jakiś rozdział pod koniec książki. Tylko to jest taka książka, gdzie, no właśnie, dostaniecie stres u zwierząt, ewolucyjnie, z perspektywy społecznej, ewolucyjnej, poznawczej, no wszystko. E, fizjologicznej przede wszystkim też, bo Sapolsky jest fizjologiem. E, natomiast jest genialna. I tak jak w zeszłym roku był to Wojciszke i Psychologia Społeczna, tak w tym roku jest to Sapolsky i Stres. Książka, która rozbudziła we mnie najwięcej emocji. E, I to jest książka, której nie mam, bo pożyczyłam ją mojej przyjaciółce. I to jest e, mro- Moja mroczna Vanesso, Kate Elizabeth Russell. Ja na temat tej książki napisałam chyba nawet dwa eseje e, jeszcze w tamtym roku e, na studia. E, no słuchajcie, no ta książka tak poruszyła e, moje serce i moje emocje i zbierałam się po niej tygodniami. Ja przeczytałam ją chyba w styczniu albo w lutym tego roku i powiem Wam, że już wiedziałam wtedy, że to będzie książka, która zostanie ze mną na miesiące i będzie jedną z najlepszych książek tego roku i faktycznie niewiele książek potem przebiło e, właśnie moją Mroczną Vanessę. To jest retelling taki nowoczesny mm, Lolity Nabokowa. Książka opowiada o młodej e, dziewczynie, ona chyba ma czternaście piętnaście lat e, i która zakochuje się w swoim nauczycielu, oni mają e, romans i e, no to jest, wiecie, sytuacja jest jasna, to jest molestowanie seksualne, bo ona em, nie ma szesnastu lat. Natomiast em, to, co genialnie pokazała ta książka, po pierwsze była tak wciągająca, że nie mogłam się od niej oderwać. Po drugie była tak prawdziwie napisana. Ja naprawdę niewiele jest książek, które tak z taką prawdą odzwierciedlałyby rzeczywistość. Moim zdaniem um, Sylwia Plath jeszcze była w takim roku, gdzie ja naprawdę czułam prawdziwość tej historii. Czułam, jakby ktoś mi opowiadał prawdziwą historię i tak samo miałam właśnie z moją mroczną Vanessą. E, I to, e, jak bardzo skomplikowana była ta relacja, jak bardzo to nie było spłaszczone, że, y, że ten jest zły, ta jest dobra. Nie, to było wszystko pomieszane ze sobą, tak jak jest to w życiu. To nigdy nie są proste sytuacje. E, I no ta książka tyle mi dała i, i tak dobrze się ją czytało, że uważam, że to jest książka, no jedna z najlepszych książek w tym roku. Kolejna kategoria to e, książka psychologiczna, popularno-naukowa. E, I tu mam dwie pozycje. E, po pierwsze, e, Dlaczego śpimy? E, Matthew Walker. To jest ta książka, słuchajcie, jest jak taki nudny wykład. Może nie, może nie jak nudny wykład, tylko jak taki typowy wykład na studiach psychologicznych. Czyli dostajecie background historyczny, e, sięgamy do zwierząt, czyli nie mówimy tylko o tym, jak ludzie śpią, ale też o tym, jak śpią goryle, e, o tym, że delfiny potrafią e, spać jedną półkulą. E, miejscami jest bardzo ciekawie i jesteśmy zainspirowani, zaciekawieni, chcemy wiedzieć wie- więcej, a miejscami mamy dość, chcemy wyjść i mamy ochotę robić coś innego i uciekać, bo po prostu przynudzają. E, I taka jest ta książka też. E, I jest jeszcze bardziej wykładowa przez to, że autor z tysiąc razy napisał tutaj, że do tego wątku wrócimy, a ten jeszcze omówię.
Mówię Wam, wykład. Ludzie mówią tak na wykładach. Natomiast bardzo dobra książka, natomiast polecam ją tylko osobom, które naprawdę chcą tak zgłębić temat snu, no bo tutaj jest tona badań i jeżeli nie jesteście zainteresowani psychologicznie snem, no to nie macie co się przebijać przez tak grubą książkę. A druga książka to jest książka, do której mam tak ciepłe uczucia. Dostałam ją od wydawnictwa, od Media Rodzina. E, miałam w ogóle z nimi współpracę na Instagramie. I powiem Wam, że nie spodziewałam się tego, jak bardzo mm, przywiążę się do tej książki. To jest książka o Marszy... Em, o Marszy. Nie mam pojęcia, jak przeczytać. Powinnam wiedzieć, jak przeczytać jej naz- nazwisko, wybaczcie. To jest książka o samobójstwie, o, o twórczyni e, bardzo znanej terapii dialektyczno-behawioralnej. To jest terapia, która najlepiej sprawdza się właśnie przy myślach samobójczych. E, I właśnie jej twórczyni, czyli Marsha i autorka tej książki, sama miała myśli samobójcze, była w psychiatryku i zmagała się z, no naprawdę z, z problemami natury psychicznej. I ona pokazuje swoją drogę i ten proces dojścia do stworzenia terapii. I powiem Wam, że to, za co kocham, naprawdę kocham tę książkę, to to, że ona pokazuje proces. I ja jako studentka psychologii, czy w ogóle jako studentka, czytam e, przede wszystkim gotowe produkty, czyli gotowe teorie. E, I wiecie, no one są już potwierdzone, ja mam tylko je zapamiętać w ogóle bezrefleksyjnie. E, I kurczę, kocham tę książkę za to, że ona pokazuje drogę, jaką musiała przejść ta kobieta. Drogę przez mękę, przez porażki, odrzucenia yy, i pomyłki yy, do tego, żeby właśnie stworzyć tak fajną terapię. Yy, I to, może to głupie, ale ta książka daje mi nadzieję na to, że skoro ona dała radę, no to ja też mogę stworzyć na przykład swoją teorię psychologiczną. Albo w ogóle mogę coś stworzyć, bo no po prostu ta książka daje mi taką nadzieję i po, uważam, że powinniśmy czytać więcej książek, które pokazują proces i, i te, ten trud dochodzenia do czegoś, a niekoniecznie właśnie książkę, która podaje nam gotowe fakty e, i gotowe teorie. W sensie, no takie też, ale za to po prostu uwielbiam tą książkę. I uważam, że tą książkę e, powinien przeczytać każdy, kto interesuje się wątkiem samobójstwa e, i e, ona da Wam potrzebną wiedzę i taki grunt i będziecie potem inaczej patrzeć na e, wątek samobójstwa, na przykład w literaturze pięknej. E, I a skoro już mowa o literaturze pięknej, to książka, która była um, też cudowna w tym roku, to jest Biblioteka o północy. E, mam tutaj parę zaznaczeń, tak jak widzicie, i to jest książka, która też miała w sobie wątek samobójstwa, którego w ogóle się nie spodziewałam. Kolejna kategoria to książka, która spełniła takie moje potrzeby takiej metafizyki, poetyckiego myślenia, em, metafor, em, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, ale była to książka Tajemnice czasu. I to w ogóle jest śmieszne, bo to nie jest fikcja, to jest książka popularno-naukowa o czasie. Natomiast powiem Wam, że dla mnie czytanie O czasie w kontekście nawet naukowym, no było tak magiczne i tak właśnie zmieniło perspektywę moją patrzenia na świat i wniosło właśnie taką magiczność w to, jak postrzegam teraz czasoprzestrzeń. Um, wiem, już oderwałam się od ziemi i latam. E, ale ta książka była serio fajna i mega dużo popodkreślałam w niej e, cytatów. Na przykład, mm, zaraz może zrozumiecie, o co mi chodzi. E, pierwsze zdanie z tej książki. Zacznijmy od prostego faktu. Czas płynie szybciej w górach niż na poziomie morza. Jakby czajcie, że to jest podstawowa wiedza fizyczna, której ja nie dostałam w procesie mojej edukacji, która jest tak magiczna. No przecież to brzmi jak jakaś fikcja, nie? Że czas płynie wolniej e, tutaj, gdzie jest niżej, jesteśmy na nizinach, ja jestem na Mazowszu, a szybciej w górach. No przecież to jest czysta magia, czysta magia w ramach rzeczywistości. I ja w ogóle uwielbiam romantyzowanie życia, uwielbiam doszukiwanie się takich magicznych, e, małych rzeczy w życiu i no ta książka mi to dała i, i fajne. Najbardziej magiczna książka tego roku, a wiecie, że ja bardzo lubię magiczne książki właśnie, e, to było Niewidzialne życie Addie LaRue. I no ta książka była super. Ja ją przeczytałam w dwa dni. Em, to jest książka o młodej kobiecie, która podpisuje pakt z diabłem em, i staje się niewidzialna. E, I potem musi się zmagać z tą swoją klątwą. I e, nie będę Wam tutaj spoilerować w sumie relacji. Em, jest w niej niewielu bardzo bohaterów, e, natomiast jest ciekawa. Jest ciekawa. E, czy jest to moja ulubiona książka życia? Chyba nie za bardzo, ale no była pięknie magiczna, dobrze napisana, miała sporo retrospekcji, a ja uwielbiam retrospekcje w książkach, więc no jest to jedna, jedna z lepszych książek tego roku i bardzo szybko się czyta. Dobra, czas na najlepszą książkę tego roku, więc książka, która czuję, że no najbardziej gdzieś została w moim sercu, to były Gdzie raki śpiewają. Gdzie śpiewają raki. Sorry, Gdzie śpiewają raki. E, to była książka, którą czytałam też w e-booku, więc nie mam, wkleję ją tutaj. E, to była książka po pierwsze z najpiękniejszym początkiem, e, jaki czytałam od dawna. Wielu ludzi zarzuca tej książce, że ma wolny początek i że ciekawie jest dopiero później, kiedy rozwija się wątek kryminalny. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że początek był pięknie metaforyczny i pięknie poetycki. E, był jedną wielką, piękną metaforą właśnie odejścia e, rozpadającej się rodziny. Oprócz pięknego początku, to jest też po prostu przepięknie smutna historia. Historia małej dziewczynki, która e, urodziła się w bardzo biednej rodzinie, która żyje w chacie na bagnach. E, w ogóle opisy bagien to, to jest przepiękne, przecudowne i to nie jest nad Niemnem. Jakby tam nie ma tego za dużo, jest idealna ilość opisów e, tego bagna. Gdzieś e, po drodze pojawia się też wątek kryminalny, mamy zagadkę. No ta książka ma w sobie wszystko, co ja lubię w książkach, czyli magiczność, to może być nawet nie realizm magiczny, ale właśnie na poziomie języka em, mogę odnaleźć coś takiego, a tam były piękne metafory, piękne opisy przyrody, piękne e, relacje, naprawdę przepiękne relacje, e, prawdziwi bohaterowie. W ogóle ta książka nie była przesłodzona, no to jest taka, taki przytulas, tylko taki, wiecie, smutny przytulas. E, ta książka właśnie taka jest. E, więc jest cudowna, przeczytałam ją w grudniu, więc jeszcze nie wiem, jak będę się czuła po miesiącach, jak długo będę ją pamiętać i jak długo będzie we mnie rezonować. No ale przeczytałam ją na początku grudnia, mamy dzisiaj trzydziestego grudnia. I ja często wracam do niej myślami, szczególnie do tego wątku rodzinnego i do początku. No, była przepiękna. E, natomiast chciałabym też powiedzieć, że na pierwszym miejscu, zaraz obok, gdzie śpiewają raki, chciałabym postawić jednak też Mroczną Vanessę, bo mm, myślę, że gdybym przeczytała e, Mroczną Vanessę teraz w grudniu, to tak samo byłabym nią zachwycona, że po prostu już minęło bardzo dużo czasu i ja też ją no, ogromnie cenię. E, no ale już wiecie, moje emocje e, trochę opadły po praktycznie całym roku, no więc uważam, że to były dwie najlepsze książki tego roku. E, no były świetne e, w każdym aspekcie, w każdym calu, e, świetnie napisane, ciekawe, e, chętnie przeczytałabym je jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, to wszystko ode mnie na dzisiaj. Możecie mi napisać, jaka była jedna Wasza ulubiona książka w tym roku. E, I, i tyle. I dzięki, do zobaczenia w następnym filmie.